Siemaneczko, tu Metal i dzisiaj zrobię dla was pokażę wam cudowną rzecz, a mianowicie paczkę z Fastecha. Nie wierzyłem, że ona tutaj w ogóle przyszła, ponieważ czekałem na nią 3 miesiące, raz zaginęła, wysyłano ją drugi raz i uważałem już przez 3 miesiące, że Chińczyki mnie oszukały. No ale siostra też nie wierzyła, coś mi mówi. I teraz zrobimy uroczysty unboxing. Tam jedna rzecz jest związana z kostkami, a reszta jest taka inna. Uwaga, przecięcie paczki. Uwaga, chyba przeciąłem. Nie, nie przeciąłem. A, przeciąłem minimalnie chyba ten. Tak, widzicie tutaj rachunek, a co ja to pokazuję? Widzicie? Nic nie ma, żadnej ceny, tylko numerek. Dlatego, że to było wysłane drugi raz, więc nie mogli podliczyć, bo wtedy by musieli wpisać kwotę. I pierwsza rzecz, co to jest? Jest to kabelek na USB, micro USB do USB, do mojego tableta, żebym mógł podłączyć sobie myszkę albo klawiaturkę. Mam nadzieję, że to będzie działać. Wiem, że można takie coś kupić w Polsce, ale no, czekajcie, co ja chciałem powiedzieć. Można kupić takie coś w Polsce, ale przy okazji się dorzuciłem. Oto mamy dwa smary maru, które są związane z kostkami. O kurde, myślałem, że to jest większe. Dobra, 10 mililitrów to 10 ml. Możliwe, że sprzedam jeden. Może nie. I trzecia rzecz to są magnesy neodymowe. Też myślę, że będą większe. Zamówiłem je dla siebie. O kurde. Ale to jest małe. Porównałem do ręki. Normalnie jak pastylka. No. Chodziło o to, że było ich 100 za 10 dolarów. Myślałem, że będą trochę większe lub grubsze. Pokażę wam w porównaniu do takich magnesów, no, które są grubości 3 mm, a nie jednego. No ale czekajcie. No, ale jakoś działają, są mocne. No i się nimi trochę pobawię. Pewnie zrobię ich recenzję. O, ja cię szpierniczę. Można powiedzieć, że się zdarzył pop i jeden magnes już pękł. Żal.pl. No dobra, ale to był unboxing z Chin i cześć.